Cześć, witajcie na portalu Immersja. Jesteśmy na Timeless Film Festival Warsaw i jest z nami dzisiaj gość wyjątkowy, mianowicie Wiktor Szymurski, którego teksty możecie czytać na portalu Filmawka, który także jest członkiem Koła Naukowego Filmoznawców Uniwersytetu Łódzkiego. Wiktor napisał na portal filmawka kropka p l bardzo długi tekst o filmie Zarządca Sansho. Film na szczęście nie jest tak długi, ale jest tak samo dobry jak ten tekst lub może i lepszy.
Myślę, że jest znacznie bogatszy na pewno, mimo że starałem się trochę wyczerpać temat w tym tekście. To początkowo właściwie miała być taka jednostronicowa notka, wyszła z tego taka mm, połowa pracy licencjackiej w zasadzie, ale cały czas wydaje mi się, że to jest film, w którym nawet po siedemdziesięciu latach można wygrzebać masę sensów, jakby nowych interpretacji, które rosną w widzu niezależnie od kręgu kulturowego, z którego się wywodzi. I, I tak, to jest w ogóle super możliwość, że można zobaczyć na dużym ekranie, podobnie jak drugi film Mizoguchiego z pięćdziesiątego czwartego w tej samej sekcji zresztą, czyli Ukrzyżowani Kochankowie. Wydaje mi się, że nawet jeśli to nie są faktycznie najwybitniejsze filmy Mizoguchiego, to takie, które najlepiej określają jego styl, przynajmniej ten styl dla późniejszej twórczości.
Tak, no, wspomniałeś o takim e, wygrzebywaniu e, z perspektywy takiej przyszłości e, tego, co, co działo się wcześniej. No, trochę tym jest ten, ten festiwal, ale mam wrażenie, że określenie to e, pasuje do Zarządcy Sansho jak do mało którego filmu. E, miałem okazję obejrzeć ten film wczoraj na festiwalu i e, no, festiwale rządzą się takimi prawami, że oglądamy po cztery pięć filmów dziennie, więc e, tego czasu na refleksję przeważnie nie ma zbyt dużo, jesteśmy bardzo przebodźcowani. No a Zarządca Sansho, Zarządca Sansho jako film tego melancholijnego poety, jak zwykło się pisać o Mizoguchim, jest taki właśnie bardzo spokojny i, i potrzebuje takiej dłuższej refleksji i dlatego chyba po czasie podoba mi się bardziej. I uważam właśnie, że im więcej, mija od, im więcej czasu mija od seansu, e, tym, tym widzę w tym filmie coraz więcej i, i może za pięćdziesiąt lat będę widział w tym filmie jeszcze więcej, ale e, mam wrażenie, że to koresponduje dobrze z tym, o czym jest ten film. To znaczy, że
Tak, no tym bardziej jakby, że sam film jakby bardzo eksponuje te związki między przeszłością a teraźniejszością. Sama historia jest w ogóle niesamowicie ponadczasowa i o tym zaświadczy już fakt, że mamy tutaj do czynienia z przeszło tysiącletnią legendą, która początkowo w ramach Sekiobushi była wystawiana w formie narracji śpiewnej, później przez jakieś dwa stulecia utrzymywała się poprzez Teatr kabuki i, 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 i bunraki. To jest niesamowite, jak jakby mimo tej przepaści między stuleciami to cała, cała, cała historia cały, cały czas może być opowiadana zupełnie na nowo, nie tracąc punktu wyjścia, ale stanowiąc taką ramę do wpychania w nią aktualnych treści społeczno-politycznych. Więc tutaj mamy do czynienia z jakby bardzo szerokim spektrum uniwersalnych motywów, które dowolnie można konfigurować i wydaje mi się, że to jest największa siła tego filmu, plus w kontekście jakby takiej bardzo głębokiej, humanistycznej wrażliwości Mizoguchiego to jest coś, co mm, nasyca ten film z jednej strony jakimś takim potężnym fatalizmem, a z drugiej jednak daje dużo jakiejś takiej pokrzepiającej nadziei i, i wiary po prostu w takie pierwotne ludzkie dobro i wydaje mi się, że to jest coś, co stanowi najbardziej o sile i ponadczasowości tej historii.
Tak, ja zgadzam się szczególnie z tym, z tym wrażliwym humanizmem, który chyba czasami trochę mylnie jest podpisywany pod melodramat automatycznie. Zwykło się o Zarządcy Sansho mówić, że, że jest to melodramat. Mnie chyba do końca nie przekonują takie opisy. I, i, i widzę w Zarządcy Sansho taką wrażliwość chyba bardziej szlachetną niż, niż w większości melodramatów i też mimo że ta historia, która jest przedstawiona w filmie, jak już wspomniałeś, która jest adaptacją tej bardzo starej historii, ponadczasowej historii, jest rzeczywiście tragiczna i, i, i bardzo ciężka, szczególnie to zakończenie mnie tak przygniotło emocjonalnie i mam wrażenie, że, że całe kino Muranów wczoraj tak siadło, kiedy, kiedy zaczęło się dziać to, co się dzieje w finale tego filmu lub w tych, w tych wcześniejszych scenach, które są takimi ciekawymi paralelami wewnątrz filmu, to znaczy na przykład sceny z, nad wodą w tym filmie.
Tak, tam cały czas mamy do czynienia z jakimiś powtórzeniami wewnątrz samej tej historii. Tutaj z jednej strony te powtórzenia i paralele dokonują się jakby w kontekście pozafilmowym, to znaczy tym, dlaczego ta historia cały czas była opowiadana na nowo i, i, i nieustannie wracała, czy to właśnie między kolejnymi dekadami już w zasadzie od średniowiecza, czy od starożytności w, w późnym okresie Heian, czy później w roku tysiąc dziewięćset piętnastym, kiedy najpierw Ogai Mori postanowił zawrzeć ją w formie swojej noweli bardzo znanej, wydanej w Polsce też przez Tajfun jakiś czas temu.
Dostrzegając w tej historii jakiś taki potencjał na wyrażenie komentarza społecznego do e, zmian zachodzących wówczas w Japonii. Tak samo dostrzegł taki potencjał Mizoguchi, tylko w kontekście powojennych traum i powojennych zmartwień, które gdzieś tam Japonię wtedy męczyły, więc to jest faktycznie fascynujące, jak to e, znaczenie cały czas z jednej strony jest podobne, ale e, nowe sensy mogą być to mm, wplatane. Też wspomniałeś o zakończeniu, to, to zakończenie też jest w tej historii często zmieniane. Mizoguchi trochę odszedł od takiego szczęśliwego zakończenia, które kiedyś królowało w starszych narracjach, właśnie w samych balladach o zarządcy Sansho. Później Ogai Mori to trochę przechwycił, jakby przedstawiając krwawą zemstę i taki satysfakcjonujący finał dla Zushio, czyli można powiedzieć, że głównego bohatera, co prawda nie tytułowego, to, chociaż to też jest ciekawe, dlaczego to jest akurat nazwane i dlaczego tytuł tej historii to jest Zarządca Sansho, a nie Anju i Zushio, które wydaje się, jakby to oni się wydają tymi głównymi bohaterami, a Sansho jest gdzieś tak z boku, jest takim tłem dla nich. Te interpretacje związane z tym też, też są całkiem ciekawe, bo mówi się na przykład, że um, Sansho jako jedyny bohater e, pozostaje przez całą historię taki sam, nie przechodzi żadnej charakterologicznej przemiany ani drogi psychologicznej w porównaniu do e, na przykład Zushio, który, dla którego ta zmiana jest bardzo kluczowa, który w pewnym momencie zapomina o naukach ojca, e, który jeszcze w dzieciństwie przepowiedział mu, jako żeby ka- ka- każdego człowieka traktował z miłosierdziem, szacunkiem, żeby był surowym dla siebie, ale miał serce dla innych. E, Te, te nauki ojca gdzieś tak u Zushio w pewnym momencie wyparowują, ale e, jego siostra Anju, czyli też bardzo kluczowa bohaterka dla tej historii, w pewnym momencie jest w stanie mu o tym przypomnieć. E, poświęcając tak naprawdę całe życie dlatego, żeby brat mógł osiągnąć jakąś tą duchową czystość, która została w pewnym momencie wytrącona. Też Mizoguchi na pewno nie podziela tego optymizmu zakończenia historii, którą miał na przykład Mori.
No myślę, że ten, ta, ta ostatnia scena, która po pierwsze jest bardzo poruszająca, yy, rzeczywiście nie jest pozytywna. Znaczy jasne, spoilery do bardzo starego filmu. Yy, syn spotyka matkę, która na początku go nie rozpoznaje i, i wydaje się, że ta klamra będzie bardzo ponura. No ale rozpoznają się, a jednak zamiast tego radosnego pogodzenia i spotkania po latach przychodzi taka smutna refleksja, że tak naprawdę zostali sami.
Zostali sami, jakby całe te marzenia o rodzinie, która na nowo e, może powrócić do dawnego ładu, do dawnej jedności, które tak naprawdę przyświecało przez całe te kilkanaście lat rozłąki bohaterów, e, okazuje się w jakiś sposób zaprzepaszczone.
Ale też zostawia jakoś z nadzieją na to, że faktycznie jakby to ponowne szczęście jest możliwe, o ile zachowa się wierność prywatnym wartościom i ideałom wyznawanym jakby indywidualnie przez jednostkę, a niekoniecznie przez rodzinę czy poprzez jakieś narzucone takie ramy społecznych konwencji, nie? No tym bardziej, że tam w zakończeniu Mizoguchiego też mamy taką dosyć ponurą refleksję związaną z chaosem, który musi zapanować po rewolucji politycznej czy, czy rewolucji społecznej, kiedy na przykład byli niewolnicy Sansho w końcu tą wolność odzyskują, ale widać, że nie wykorzystują jej w żaden produktywny sposób, tylko bardziej doprowadzają do jakiejś takiej orgii, chaosu i oddają się tej pokusie zniszczenia i, i, i destrukcji na, na wyraz tej wolności. To też widać w scenie, kiedy nad dawnym Shoenem, gdzie Sansho zarządzał, unosi się dym i to też zwiastuje jakiś taki porewolucyjny niepokój, więc jakby wydaje mi się, że ta refleksja, którą w finale tej historii Mizoguchi przekonuje, Mizoguchi przekazuje, jest bardziej e, przygnębiająca, ale e, na pewno nieco bardziej realistyczna i taka psychologicznie wiarygodna, że jednak on odchodzi od tych e, takich mm, e, baśniowych złudzeń, których na przykład też e, przedstawicielką jest postać Anju, która jest taką typowo baśniową bohaterką, która co prawda nie przechodzi jakiejś charakterologicznej przemiany, ale e, jest takim archetypem dobrej starszej siostry, która sprawuje opiekę nad bratem, co też jest bardzo silnie zakorzenione w kulturze japońskiej i, i wydaje się takie mm, znamienne dla e, mentalności społecznej.
Tak, no, film Zarządca Sansho jest częścią sekcji Japonia tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt cztery Rok Cudów. No i powiedzieliśmy bardzo, ty powiedziałeś głównie bardzo dużo bardzo mądrych słów, więc może teraz przeniesiemy ciężar tej rozmowy w rejony nieco, nie chcę mówić, że mniej ambitne, ale nieco może bardziej,
Może mniej taki szacowny.
tak, mniej szacowne. Chodzi mi oczywiście o Wielkiego Jaszczura i o samurajów, którzy biegają z kijami po lesie, czyli o filmy Godzilla i Siedem Samurajów, film w reżyserii Ishiro Hondy i film w reżyserii Akiry Kurosawy, które e, też możemy obejrzeć na Timeless Film Festival. Co ciekawe, Godzilla w wersji tej e, najnowszej rekonstrukcji cyfrowej cztery K, która była pokazywana pierwszy raz w tym roku e, na festiwalu w Berlinie.
E, czy Godzilla to dobry film? Chodzi mi głównie o to, że Godzilla teraz jest w kinach, w wielu różnych kinach w całej Polsce, ale tylko na Timeless Film Festival można obejrzeć tą Ishiro Hondy. Dlaczego twoim zda- czy twoim zdaniem e, warto wybrać tą i ewentualnie dlaczego?
To jest właśnie też jakby niesamowita sprawa, jak status Godzilli w tym całym pejzażu popkulturowym i jej znaczenie na przestrzeni kolejnych dekad się zmieniało, bo um, okazuje się, że tak naprawdę bardzo dużo osób obecnie, co może się wydawać zaskakujące, ale, ale tak jednak jest, że kojarzy Godzillę trochę w oderwaniu od jej pierwotnej symboliki i od jej znaczenia, które zostało zawarte w pierwszym filmie.
Ja przepraszam, że ci przerwę, ale mam wrażenie, że e, mimo wszystko ta symbolika jest dzisiaj aż nad wyraz eksploatowana. I ten film ma...
Ona jest eksploatowana, ale może właśnie do tego stopnia trochę zatraciła jakiś taki swój mm, koloryt i, i coś, co zaświadcza o też świetności tego filmu. Zresztą mam wrażenie, że przez to, że tej eksploatacji ta symbolika uległa, to trochę zapomina się o jej e, m, bardzo ważnym znaczeniu też nie tylko dla kultury japońskiej, ale w ogóle dla e, światowej. No bo Godzilla jako jakby atomowe monstrum, które symbolizowało z jednej strony e, jakby atomową e, traumę po bombie nuklear- nuklearnej w e, Japonii, a z drugiej strony e, co, co też jakby ostatnie filmy, na przykład Godzilla Minus One, też mocno zwracają się, e, mocno, mocno stawiają na to nacisk. To jest ta mm, trauma, ale wynikająca bardziej z poczucia winy z japońskich działań w czasie wojny i, i, i też jakby kompletnie dekonstruuje mit romantycznego bohatera. Cała ta symbolika jest dla Godzilli niesamowicie istotna jako dla właśnie ikony, która w pewnym momencie z filmu na film stopniowo odchodziła od tej właśnie, tak jak wspomniałeś, już trochę wyeksploatowanej symboliki i, i weszła w rolę po prostu takiego e, trochę maskotki, trochę e, pluszaka, która jakby w, w starciu z innymi potworami z tego uniwersum może być w dowolnych e, konfiguracjach stawiana i, i, i służyć jako taki wzorzec czysto rozrywkowy czy czysto eskapistyczny. Ale tak, wydaje mi się, że jakby na pewno trzeba dać tej pierwszej Godzilli z pięćdziesiątego czwartego roku szansę, tym bardziej, że wydaje mi się, że ten film się w ogóle nie zestarzał, cały czas się świetnie trzyma. Też jakby W zrekonstruowanej wersji cyfrowo to, to wygląda niesamowicie podobno. Przede mną, przede mną dopiero ten seans jest chyba w sobotę, zdaje się, ale to jest coś, na co nie mogę się doczekać i wiem, że jakieś dreszcze mi będą towarzyszyły, jak sobie chociażby tak oczami wyobraźni wybiegam do e, sceny pierwszego pojawienia się Godzilli w Tokio i, i, i tego spustoszenia, które sieje. E, to jest na, naprawdę jakby bardzo wyjątkowa okazja, wydaje mi się.
Szczerze mówiąc, trochę teraz chodzą po mnie dreszcze, bo wiem, że za dwie minuty mamy kolejny film, także e, bardzo Ci dziękuję, że chciałeś nas odwiedzić.
Tak, też, też bardzo dziękuję.
Mam nadzieję, że, że to nie ostatni raz.
Będzie pokojówka teraz.
E, tak.
Nie widziałem pokojówki do tej pory, ale bardzo się ekscytuję też. To jest ten jeden z koreańskich filmów, które zostawiam sobie na specjalną okazję i czuję, że nie będzie bardziej specjalnej okazji niż obejrzenie tego na Timelessie też w, na kinowym ekranie.
Tak, tak. Tak, także śledźcie Wiktora, śledźcie Filmawkę, śledźcie Godzillę, śledźcie Immersję i do zobaczenia w naszym kolejnym studiu. Cześć!